Do siedziby Świętego Mikołaja.
Nie widzieliście kaj mojej baby? Kurde, szwindo się po realach, ja mam dziesięć tysięcy zaległości w kieszenkach. By ją świniami wozili, no. A przypadkiem nie widzieliście renifera? Nazywał się Rudolf Czerwononosy, taki czerwonoszlupa, no. Nie? Nie było go tu? Rudolf! Rudi! Hop, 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 hop! Hop, hop, hop! Hop, hop, hop! Hop, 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 hop!
Cicho, szefie! Szef tak ryczy, że się rogi prostują.
Rudy, nie widział, żeś kiedyś mojej baby?
Kogo?
Merry, Merry Christmas!
A kaj może być baba przed świętami w spa?
Czy?
Spa systematyczna poprawa aparycji. Ona tam robi body space, facelifting i recykling. No to co, co? To jest Merry Christmas, a nie Halloween, nie?
Jedne co ona ma z Halloween, to pusty łeb i świeczka w środku.
Ja.
Rudolf, wejrzyj mi w ślepia.
Co?
Ty, ty się nabity jak krepel.
Ja?
W kuchni co się pili?
Szefie!
Luksusowo! Co to ma znaczyć?
Szefie! W chlewie jest taka balanga. Ostatni raz na takiej balandze to my byli w Kanie Galilejskiej. Tam normalnie w żłobie zamiast wody płynie gorzoła. Szefie, a te siano, co szef przywiózł ze Holandii, my całe wyjarali.
Dobra,
Dość była. Super.
Rudolf, jak wy tam będziecie tak pić, to my się nigdy nie wyrobimy z tymi marzeniami i z tymi kieszenkami.
Ja.
Listonosz był?
Był. Wlos do chlewa, ale nie wylos.
To by się zdziwił, jakby on roz nie wylazł na szwierek z tego waszego chleba.
Ale listy zostawił.
No i bardzo dobrze, może spełnimy jakieś zaległe marzenia. Dawaj to.
Ja, jadymy.
Jadymy, fedrujemy.
Pierwszy list.
Dawaj.
O, branżowy.
O!
Od księdza. Księdza Ry... Ry, ry ojca dyrektora.
Okej, co on pisze? Jeronie, patrz. Pierwszy raz przysłał normalny list, a nie blankiet przekazu do wypełnienia.
To cud!
Cud! W imieniu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność Księży Polskich, co?
Co?
Prosimy o to, co już inne branże dawno otrzymały.
O co? Od celibatki?
Ty, księża w Polsce też chcą mieć wolne niedziele.
Nie!
Nie spełniamy.
Co?
Niech se sami wojują.
Dali!
Dawaj dalej.
Drugi cud! Kaczka list napisał.
Kacz, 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 Kaczyński! Jarosław.
Co?
Jarosław Kaczyński.
To niech szef nie czyta. Zbereźnik prosi o erekcję.
O elekcję!
No gadą, rekolekcję, nie?
Elekcja! Wiesz, co to jest elekcja? On prosił, żeby go w Polsce wybrali prezydentem.
Co?
Troszkę pomylił adresy. My są od spełniania marzeń, od cudów jest Pan Bóg.
Dali!
Dawaj dalej.
A w to to napisał?
Donald.
Zaś kaczor.
Tusk Donald.
Co?
Zakupić L S D.
Przekupić S L D! Szef chyba narąbany.
Tak mi tu chuchosz, że święty by się narąbał.
Co?
Dawaj dalej.
Dali, dali, dali.
Se sum kupi L S D.
Teraz się szef zdziwi.
O.
Komornik.
My go świniami wozili. Czekaj, chwila, no moment, ja mu wszystko popłacone. Prąd, gaz, futer do reniferów, a tu komor, komor, Komorowski! Bronisław Marysia.
To niech szef nie czytał. Ty Zbereźnik chce zalegalizować prostytucję.
Znowelizować konstytucję, no!
No godu!
Co ty tu godasz za głupoty? Dawaj dalej. Niech se sum znowaliz-, zno-, znowalizuje.
No to jest niepełny adres.
Faktycznie, no co to za adres? Ino jest imię i miasto. Ryszard Kalisz.
No co ja może teraz byda? Jakiego Ryszarda w Kaliszu szukał, ja?
Co on to pisze? Towarzyszu Święty Mikołaju.
Co?
Do mnie towarzyszu napisał, patrz.
No nie chcę nic gadać, ale szef mi zawsze na czerwonego wyglądał.
Dziękuję za spełnienie prośby z ostatniego listu i zesłanie do Brukseli na saksy mojego kolegi Olejniczaka. W tym roku proszę o to samo, ale w drugą stronę. Nie Olejniczaka, a Napieralskiego, nie do Brukseli, a na Czukotka. Żeby se tam jabłka rozdował. I nie na saksy, a na białe niedźwiedzie. Jasne. Spełnimy.
Bo czuję zapach Sybiru. Co, coś, co tam mieszasz?
To nie.
Co tam mieszasz? Ja widział, że...
To jest do Merry Christmas, małżonki, tajemnica korespondencji.
No właśnie, ja się ta tajemnica przeczytam, a ty nikomu pary z gęby nie puścisz.
Szefie, tajemnica korespondencji.
Dobra, cicho, żaden nic nie widzi. Jako tajemnica korespondencji, jak to listu nie ma?
A co ja mogę za to, że koperta przyszła osobno, a listek osobno?
Dowej to i, i ani pan, ani mrugnu. Szanowno pani, jak ten wasz mały opuchlik jeszcze raz będzie właził do naszego domu, to niech nie wlazuje do sypialni, bo moja żona lubi sypiać nago. A ja znalazł wczoraj koło jej łóżka gumofilce rozmiar trzydzieści osiem. Jorguś Nieszporek. I co?
No co, tam były gumofilce, a nie kopyta. <laughs>
Ale przecież, przecież ty mnie znasz, ja nie jest, ja jest święty Mikołaj, ja jest wzór do naśladowania.
Ja.
I no ten komin był taki ciasny.
Ja.
Ja się ledwo przecisnął przez to pieroństwo, wylądował, że w sypialni patrza, naprzeciwko kominka leży ci taka rakieta. Szłapa dłuższa jak ją cały.
I co?
Kachlokiem obrócono w moja strona.
I co?
Kołdra dźwignięto, myśla szkubna.
I co?
Podchodzę, ale godą, no nie, no przecież chłopie, tyś jest świętym Mikołajem, tyś jest święty, ty nie możesz takich rzeczy robić, bo szef będzie niezadowolony.
No i co?
Wiem też z drugiej strony, że ja się w tym stanie nazad przez ten komin nie przecisnę.
No i co?
No i żech podlos, lego szkubnął i żech uciekł przez okno.
Bez sensu.
Święty Mikołaju!
Uber szef dzwoni.
Tu święty Mikołaj odbiór.
Słuchaj ino ty ślimoku. Nie po to, że cię posłał do Izy od nieszporka, żebyś się bez komin polotoł, ino po to, żebyś spełnił jej marzenie. A pisała, ale do mnie bezpośrednio, że pragnie choć raz spotkać się intymnie z dojrzałym facetem. Najlepiej szykownie ubranym, z bujnym włosem, przystojnym i urodzie jak jaki DiCaprio. A joj obiecał, że te marzenie jej spełnia. Zostaw Rudolfa Czerwononosego z tym całym bajzlem, a ty śmigaj pełnić misja.
Co?
Jawohl.
Kto jak kto, ale jo musza być wiarygodny.
Szefie, leca!
Szefie! Szefie! No to będzie miał nieszporek większe rogi ode mnie.
Co tu się dzieje? Gdy nadchodzi jak co roku zimny grudzień, siupa, siupa, i choinki białym puchem śnieg przystraja, siupa, siupa, w całym kraju sobie marzą biedni ludzie, żeby spotkać gdzieś świętego Mikołaja.
Kiedyś Zorro był, co dawał i odbierał.
Siupa, siupa,
W naszych górach legendarny był Janosik.
siupa, siupa.
A Mikołaj tak jak kiedyś, tak i teraz. Nie odbiera, ale zawsze coś przynosi.
Bierzcie przykład ze świętego Mikołaja. On przybywa do nas zawsze uśmiechnięty, frunie z nieba jak maleńka pszczółka Maja, tylko po to, aby dawać nam prezenty. Skoro z tego Mikołaja dobrze znamy, że przynosi on słodycze nam na święta, trzeba krzyczeć przed każdymi wyborami. Może razem? Mikołaj na prezydenta, Mikołaj na prezydenta, Mikołaj na prezydenta, Mikołaj na prezydenta. Politycy nam tak wiele obiecują, siupa, siupa, że poprawa, że dobrobyt i pieniądze, siupa, siupa, a Mikołaj Święty nic nie deklaruje, nic, tylko czyni, chociaż nie jest w naszym rządzie. Przecież tylu mamy świętych po prawicy, siupa, siupa, dziadków mrozów po lewicy, cała zgraja, siupa, siupa, ale do nich jednak listów nikt nie pisze. Nikt, wszyscy piszą do świętego Mikołaja. Bierzcie przykład ze świętego Mikołaja. On przybywa do nas zawsze uśmiechnięty, frunie z nieba jak maleńka pszczółka Maja, tylko po to, aby dawać nam prezenty. Skoro z tego Mikołaja dobrze znamy, że przynosi on słodycze nam na święta, trzeba krzyczeć przed każdymi wyborami. Mikołaj na prezydenta, Mikołaj na prezydenta, Mikołaj na prezydenta, Mikołaj na prezydenta.